Dzień dobry. Wiosna idzie, już temperaturowo też dostaliśmy taki bodziec, nie tylko kalendarzowo, ale już ciepło się zaczęło robić, w nocy nie było przymrozków. No i myślimy już o wysiewach. I teraz pytanie, od czego zacząć wysiewy? Pamiętajcie zawsze, wysiewy i generalnie uprawę jakiejkolwiek rośliny zaczynamy od ziemi. Zaczynamy od tego, jaką mamy strukturę, jakie mamy pH, jakie mamy zasobności różnych składników, żebyśmy mogli te zasobności porównać z potrzebami naszych uprawianych roślin. I teraz pytanie, mamy jakąś glebę, nie możemy sobie tak po prostu pójść i zacząć uprawiać w tej glebie. Oczywiście nie możemy tylko zgodnie ze sztuką ogrodniczą, bo jak najbardziej legalnie możemy i nic się nie stanie. Mówiąc nawet nic się nie stanie, mam na myśli plony, że raczej się nic nie stanie. No. <laughs> Więc badanie, analiza gleby jest kluczowa, jeśli chodzi o osiągnięcie plonu, czyli zarówno jakościowo, jak i ilościowo. Jak wygląda analiza gleby? Mamy zazwyczaj w całej Polsce gdzieś w okolicy nas będzie jakaś okręgowa stacja chemiczno-rolnicza. W tej okręgowej stacji chemiczno-rolniczej są przeprowadzane różne analizy gleby pod różnymi kątami, w zależności od tego, co potrzebujemy aktualnie sprawdzić. Mamy w Polsce najbardziej powszechne dwie analizy gleby, jest to analiza rolnicza i analiza ogrodnicza. Analiza rolnicza kosztuje trzynaście złotych, plus minus, tam z groszami, analiza ogrodnicza pięćdziesiąt dwa złote. Mamy tutaj różne jednostki, bo analiza rolnicza będzie wyrażana w jednostkach tam miligramy na sto gramów powietrznie suchej gleby, a metoda ogrodnicza będzie wyliczana w miligramach na decymetr sześcienny podłoża, czyli tak naprawdę miligramy składnika na litr podłoża, bo decymetr sześcienny to litr. Jeśli nie chcemy korzystać z usług Okręgowej Stacji Chemiczno-Rolniczej, to spoko, bo możemy korzystać z jakichś prywatnych usług, prywatnych firm. Będą robić mniej więcej to samo lub to samo lub nawet więcej, nie ma tu żadnego problemu. Ja będę korzystał z usług Okręgowej Stacji Chemiczno-Rolniczej. Korzystałem wcześniej, nie mam zastrzeżeń, oprócz tego, że troszeczkę trzeba poczekać, bo od dwóch do czterech tygodni to tak myślę, że średnio. Oczywiście w zależności od rodzaju upraw będziemy pobierać różne głębokości, różną warstwę gleby do analiz. W przypadku sadów możemy pobierać dwie głębokości. Możemy zrobić płycę i możemy zrobić próbkę głębszą. Czyli tak naprawdę warstwa do trzydziestu centymetrów jest określana jako warstwa roli, czyli warstwa ziemi, którą uprawiamy, a warstwa głębsza niż trzydzieści centymetrów to już jest tak zwane podglebie. Czyli w sadownictwie, tam gdzie rosną drzewa przez wiele, wiele lat, będziemy badać zarówno rolę, jak i podglebie. Więc będziemy robić nawet do czterdziestu do czterdziestu pięciu centymetrów badanie gleby, żeby zobaczyć, co jest w głębszych partiach. Na moje potrzeby wystarczy około dwudziestu centymetrów, do trzydziestu max i wystarczy. Analizę gleby pobieramy na takiej zasadzie, że ogarniamy sobie nasze tutaj stanowisko, ogarniamy sobie, czy mamy na polu jakąś zmienność glebową, bo jeśli uprawialiśmy wcześniej, to na pewno wiemy, że gdzieś jest jakiś rys, że jest piasek albo rys, że jest glina, to wtedy wykonujemy analizę gleby, jedną próbkę zbiorczą, tylko i wyłącznie w miejscu, które jest jednolite, jeśli chodzi o glebę i jednolite, jeśli chodzi o poprzednie uprawy i poprzednie nawożenie. Jeśli mieliśmy różne kawałki, które różnie nawoziliśmy, nie możemy z tego zrobić jednej zbiorczej próbki, no bo po prostu wyniki wyjdą niemiarodajne. Jeśli na jednym stanowisku uprawialiśmy glebę bardzo intensywnie i dawaliśmy duże ilości nawozów, i na drugim nie dawaliśmy wcale, to średnio wyjdzie średnio, ale tak naprawdę nie zobaczymy, gdzie, jakie są zawartości. Musimy zawsze robić tak, że robimy z jednolitej gleby, jeśli chodzi o strukturę, jeśli chodzi o piaski, o gliny i z jednolitego nawożenia. Maksymalnie określa się, że do czterech hektarów z jednej próbki, tylko to jest próbka zbiorcza. Ja dlatego mam tutaj takie duże wiadro, bo nie potrzebuję oczywiście całego wiadra ziemi. Ja potrzebuję wiadro, żeby sobie wsypywać te próbki, które będę pobierał do jednej próby zbiorczej. Generalnie na hektar około piętnastu próbek, a do czterech hektarów, no to tutaj już im więcej próbek, tym bardziej miarodajna próba. Idziemy sobie w nasze pole. Jeśli mamy pole o kształcie kwadratowym, to idziemy sobie w kształt X-a, nie pobieramy z pierwszych metrów przy samej granicy, bo tam może być różna zawartość składników, na przykład jeśli nie chcieliśmy nawozić sąsiadowi miedzy, to na pewno odsunęliśmy się trochę z nawożeniem, więc tutaj nie bierzemy pod uwagę tych ewentualnych błędów. Jeśli mamy pole prostokątne, no to wzdłuż tego dłuższego boku robimy sobie taki zygzak. Nie robimy X-a, tylko sobie zrobimy zygzak, też jest ok. W takiej bardzo intensywnej uprawie można sobie nawet zaznaczać punkty, z których konkretnie pobieraliśmy, po to, żebyśmy mogli za rok w to samo miejsce wrócić i mniej więcej z tego samego miejsca pobrać, żeby wiedzieć, czy w tym miejscu coś się zmieniło, żeby te wyniki analizy z jednego roku i z drugiego roku były jak najbardziej miarodajne. W jaki sposób możemy pobierać próbkę? Oczywiście jest old school, czyli szpadel. Ktoś, kto nie ma żadnego tutaj sprzętu ogrodniczego, posiłkuje się szpadlem. Szpadel powiedzmy, że ma około dwudziestu centymetrów miąższości, prawda? Prawda. To, co teraz musimy zrobić, to pobieramy na pewno próbkę gleby bez żadnych liści, bez żadnych korzeni, bo może to zaburzyć wynik. Nie pobieramy próbek gleby w momencie, kiedy pole nam pływa, kiedy stoi woda. Po prostu nie. Wilgotna ziemia spoko, trochę bardziej wilgotna, ho, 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 okej. Błoto nigdy w życiu. Więc jeśli mamy szpadel i chcemy zrobić analizę gleby, bo w sumie to nie kosztuje dużo, a nawozy kosztują bardzo dużo i bardzo się opłaca zrobić analizę gleby, to bierzemy szpadel i najpierw sobie zróbmy taką odkrywkę zwykłą, żeby po prostu odkryć ziemię. Więc to, co ja teraz robię, to po prostu wykopuję kawałek ziemi i zobaczcie, że mi, o, tak na głębokość szpadla, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale zobaczcie, że teraz w tym, od tej strony w wykopie mamy równą pionową ścianę. I jeśli ja troszeczkę odsunę do siebie szpadel i zrobię kolejny wykop, to wykopię taki plaster, jeśli nie mamy kamieni. O, zobacz, wykopałem taki plaster. Teraz oczywiście tę warstwę, jeśli mamy trawsko, tę warstwę do trzech, nawet pięciu centymetrów wywalamy i to wszystko ląduje nam do wiadra. Tylko w momencie, kiedy robimy to szpadlem, będziemy mieć problem, bo będzie za jednym zamachem bardzo dużo ziemi i to będzie dosyć ciężkie. Jak się to robi ogrodniczo, tak profesjonalnie? Profesjonalnie możecie sobie wygooglać, korzysta się z tak zwanej laski Egnera. Laska Egnera to jest taki specjalny twór zrobiony z rurki. Z jednej strony ta rurka jest odkryta, Wbijamy, trochę przekręcamy i tutaj mamy z tej strony takie wypychacz, żeby nam ziemię wypchało i wtedy pobieramy sobie z tych dwudziestu do dwudziestu pięciu centymetrów ziemię laską Egnera wbijaną i każdą jedną próbkę do naszego tutaj wiadra zbiorczego odkładamy. Jak zrobimy sobie piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć prób, możemy to wymieszać idealnie, pobrać sobie pół litra czy pół kilograma, to zależy jak Ci powie stacja okręgowa Twoja lokalna, i wysyłam kurierem i piszę sobie na tym karteczkę do paczki. Dzień dobry, proszę o wykonanie analizy gleby metodą ogrodniczą. Podaję swoje dane wszystkie, numer telefonu, mail. Okręgowa stacja się do Ciebie odezwie, wystawi Ci fakturę, opłacisz, dostaniesz wyniki. Jeśli Wam się wydaje, że nie będziecie w stanie później wykorzystać tych wyników, żeby obliczyć sobie dawki nawozowe, to możecie dopisać na dole. Proszę również o wyliczenie potrzeb nawozowych do uprawy pomidora, czy do uprawy papryki, czy jakiegoś warzywa innego na tym stanowisku. I tam wtedy dostaniecie razem z wynikami na drugiej stronie osobno drugą kartkę i tam będą zalecenia z konkretnymi nawet nawozami. Czy można sobie jakąś laskę Egnera zrobić bez szpadla? No bo ten szpadel faktycznie dosyć dużo zabiera na raz tej wagi ziemi. Ja sobie zrobiłem dzisiaj rano, dlatego nagrywam ten odcinek. Zrobiłem sobie z rurki dwudziestki, po prostu prosta rurka, z jednej strony naciąłem prawie do połowy, że mam prawie połowę tutaj rurki wyciętej. Wspawałem sobie poprzeczkę do nogi, jak szpadel, wspawałem sobie rączkę. Mamy laskę Egnera. Czy to działa? A zaraz zobaczymy. Ja robiłem próby i działało. Powiedzmy, że sobie piętą trochę to trawsko odsunę. Wbijamy. Hops. Tutaj mamy dwadzieścia czy dwadzieścia dwa centymetry plus minus. Troszeczkę sobie przekręcę, żeby się nabrała ta ziemia na pewno. Troszeczkę sobie wyciągnę. Tadam. Proszę bardzo. Całe te dwadzieścia centymetrów ziemi mam. I to, co teraz robię, to biorę sobie jakieś pomocnicze tutaj narzędzie do tego, żeby to wszystko strącić, żeby nie mieć rękawiczek w ziemi. Ciach. Można stuknąć. Laska Egnera pusta. Możemy jechać dalej. Także w tym miejscu, w którym się aktualnie znajdujemy, będzie prawdopodobnie batatowisko. I ja na pewno na batatowisko będę robił analizę metodą ogrodniczą. Za mną są jeszcze uprawy rolne, tam będą jakieś ziemniaczki, jakieś zboże. Także chciałbym sprawdzić, co jeszcze, że tak powiem kolokwialnie, w trawie piszczy, więc sprawdzę sobie już to po prostu metodą rolniczą, bo jest tańsza i będę wiedział co i jak, bo tym bardziej, że te niektóre uprawy były jesienią przeze mnie nawożone fosforem i potasem, a niektóre nie. I chciałem zobaczyć w tych nawożonych, czy ten nawóz zaczął działać, jest podniesiony troszeczkę stan, bo tutaj generalnie ziemie mają bardzo niskie pH i raczej bardzo niskie zawartości, według mnie. I co się dzieje z tymi nienawożonymi? Chciałem sobie po prostu zrobić różne porównania, tym bardziej, że to naprawdę nie kosztuje. Jak już płacę za kuriera raz, to tak naprawdę kurier wynosi więcej niż taka jedna próbka z czterech hektarów. No dobra, to co? Telefon mam, nikt po drodze nie chodzi, może nie zakosi. Ustawię sobie timelapsa, przejdę sobie tutaj X-em I zobaczymy, jak to wyjdzie. Muszę zebrać jakieś pół kilograma czy pół litra ziemi. Potem to wszystko pakuję do torebki śniadaniowej, opisuję markerem, że batatowisko. Później sobie to złożę jedno przy drugim, wyślę torebki śniadaniowe z ziemią. Przeszedłem do końca, się okazało, że wyłączył mi się timelapse, także mam już, przeszedłem już całego batata w X-a i to było stanowisko po truskawce. Truskawka jest teraz likwidowana, będzie tutaj dziesięć arów batata, jak się uda i jak urosną pędy do ukorzenienia. Teraz pytanie, kiedy dobrze jest zrobić taką próbkę gleby? Generalnie im wcześniej przed uprawą ją zrobimy, tym lepiej. Z kilku powodów. Po pierwsze, niektóre nawozy potrzebują czasu do tego, żeby się rozpuścić, być przyswajalne w, no, w pełni, powiedzmy w cudzysłowie, o ile może być wykorzystany pewien nawóz przez roślinę w ziemi na sto procent, ale do tego, żeby roślina mogła tak swobodnie pobierać pewne nawozy, to one muszą być w tej ziemi po pierwsze rozpuszczone, po drugie czasami przekształcone do form przyswajalnych przez rośliny, więc jeśli robimy tegoroczną uprawę, to dobrze byłoby zrobić analizę gleby nawet jesienią w zeszłym roku, bo to nie jest tak jak azot, że bardzo mocno się wypłukuje przez zimę i tak naprawdę stan z marca jest niczym w porównaniu do jego stanu po uprawie na przykład w październiku. Azot jest po prostu najbardziej mobilnym składnikiem w ziemi, ale na przykład taki fosfor. No niektórzy mówią półtora centymetra, niektórzy, że trzy centymetry, że się może w, w ciągu jednego sezonu przemieścić w ziemi. Także tutaj, tutaj mamy już większe pole do manewru i najlepiej byłoby zrobić tę analizę gleby jeszcze jesienią i wtedy na spokojnie możemy sobie, jak poczekamy te dwa do czterech tygodni na wyniki analizy, bo to też jest jedna, jedna kwestia. Wtedy możemy sobie już na spokojnie wjechać na przykład z potasem, na przykład z fosforem. Jeśli sprawdzimy, dodatkowo dopłacimy, tam chyba też było coś koło pięćdziesięciu złotych. Jeśli dodatkowo oprócz makroskładników, bo metodą ogrodniczą właśnie sprawdzamy sobie fosfor, potas, wapń, siarkę, magnez, pH i zasolenie. To jeśli sprawdzimy sobie dodatkowo mikroskładniki, czyli tam będzie żelazo, cynk, bor, miedź, nie wiem czy molibden, to dodatkowo możemy sobie jeszcze spróbować jakoś uzupełnić te mikroskładniki. Jeśli to robimy teraz w marcu pod uprawę pomidora, pod uprawę na przykład tak jak ja batata, po połowie, ma-, po połowie maja będzie sadzony, to też spoko, ja zdążę te nawozy użyć. Teraz jest jeszcze wilgotna gleba, więc te nawozy wszystkie się zdążą rozpuścić, ale kolejnym problemem, kiedy zaczynamy nawozić tuż przed uprawą, jest to, że im będzie cieplej, na przykład w maju może być znowu sytuacja, że będzie trzy tygodnie bez deszczu i my damy ten nawóz, ten nawóz przez dwa trzy tygodnie się nie rozpuści, a on po rozpuszczeniu potrzebuje jeszcze wniknąć w ziemię, żeby mógł być pobrany przez korzenie, więc tutaj jest dodatkowa sprawa.
Dlatego jeśli mamy możliwość, to jak najwcześniej przed uprawą robimy analizę gleby, bo na przykład może się okazać, że chcemy uprawiać roślinę, która potrzebuje pH w okolicy sześciu, a my mamy cztery i dwa. I wtedy wiemy, że dobra, to spróbujmy sobie jakieś inne stanowisko zbadać i sprawdzić, bo może to nie jest najlepsze stanowisko do uprawy tego gatunku, bo w ciągu jednego roku z cztery i dwa do sześciu no nie dociągniemy. Damy takie drakońskie dawki wapna, że przy okazji prawdopodobnie wybijemy sobie całe życie biologiczne. Także metoda pod tytułem nie będę badał gleby, zrobię sobie po prostu pod pomidora większy dołek i dosypię nawozu, wymieszam ręką i wsadzę w to pomidora. Ta metoda może się nie sprawdzić, ten pomidor może skorzystać z tego składnika dużo później niż nam się wydaje, że z niego może skorzystać, bo ten, ta granula musi się rozpuścić, musi zostać pobrana przez korzenie, przetransportowana, to musi być wbudowane w tkanki i wtedy to dopiero widzimy. Lecę robić analizę kolejnego pola, to będzie stanowisko chyba pod kartofle. Się mało wydaje w wiadrze, bo wiadro ma dwadzieścia litrów. Także dobrze to przemieszam, wszystko jeszcze elegancko wymieszam i pobieram do śniadaniówki. Ok, teraz sobie po prostu pobiorę taką, powiedzmy, że garstkę, tak się mówi u mnie, go, gorztkę. Dobra, oj, tak się nie uda. No i zobacz, taką ilość mam w śniadaniówce. Teraz ją wystarczy tylko opisać markerem, który mam batat. I lecimy z następnymi próbkami i później wysyłamy. I tyle. O proszę, i tu będę szedł zygzaczkiem, bo jest dosyć długie pole. Tylko boję się, że mam dosyć słabą baterię. Nie wiem, czy zrobię z tego timelapsa. No i trochę mi się ciepło zrobiło. Kilometrów sobie na, nakręcę dzisiaj. Mieszam wszystko. Jak jest jakaś grudka, to grudkę też rozcieram, żeby przypadkiem nie poszła cała bez wymieszania. No i co? Śniadaniówka i jazda. No i zobacz, jak już masz próbki porobione, wrzucasz sobie to do paczki, do tego tutaj dopisujesz sobie proszę o analizę gleby konkretnie co i co, co i co. Do tego jakiś kontakt do siebie, piszesz numer telefonu, żeby można było do Ciebie zadzwonić. Pakujesz to, owijasz, wysyłasz i czekasz na kontakt. Ja już pędzę do kuriera, żeby zostawić paczkę, żeby jak najszybciej dojechała do stacji. Jeśli chcecie zobaczyć, co z tymi wynikami dalej robimy i jeśli Wam się ten film generalnie spodobał, zostawcie komentarz o treści analiza gleby.